Cześć! Dzisiaj powinien być kolejny odcinek z gry Minecraft, ale muszę niestety wam coś pokazać. No, więc tutaj wybieram świat w Minecrafcie. No i wchodzę na ten świat, który byliśmy. To jest drabina w moim domu. I niestety, jak widać, zawieszam się. Jak wyjdę, to pokazuje mi się tutaj taki błąd. I co ciekawe, jak wejdę w świat inny, jakiś trzeci na przykład, to tutaj mogę normalnie z niego korzystać. I nie wiem, dlaczego tak jest. Pewnie jest z powodu tamtego błędu, tylko nie wiem, czy teraz mogę go naprawić, bo to dużo zajmie czasu. No i możecie napisać w komentarzu, co chcecie, żebym zajął się naprawieniem tego błędu, czy może pograł na tym świecie, na którym już trochę grałem i pokażę wam, ile mam żelaza tutaj. A może chcielibyście powrotu poprzedniej serii Minecraft Survival 1.13, bo to też może byście chcieli. No chyba, że chcielibyście fake Minecrafta na jakiejś innej wersji na przykład. No, możecie pisać w komentarzach, możecie dawać łapki w górę oczywiście. No i zobaczymy, gdzie będzie następny odcinek. A teraz, no, to nie był odcinek z gry Minecraft, raczej tylko pokaz, że nie działa. Także cześć.